Widać, jak pan Kądziołka po prostu tutaj utrudnia, po prostu prywatę prowadzi na tej drodze.
I manipuluje, mając takie możliwości.
Manipuluje ludźmi, kurczę, w końcu niech się ktoś za niego tam, jak to mówią, weźmie jakiś instytut.
I jak coś zrobić
I muszę to powiedzieć, że radny, gdzie my nie mamy innego radnego w Biegonicach, tylko jest pan Kądziołka, przez półtora roku pisaliśmy nawet na piśmie zaproszenia, żeby przyszedł, bo uważamy, że radny to jest ktoś, kto dba o potrzeby i problemy mieszkańców. Nie przyszedł przez cały ten okres, dopiero ostatnio, jak tutaj zrobiliśmy ten protest, tą blokadę, przysłał pana, żeby, czy byśmy się chcieli z nim spotkać, ale na garażach kół Karolniczego. To, że przejeżdżał obok nas i nie wysiadł, to jest inna sprawa, ale tylko w garażu, nie wiem, czy nie wiem, o co chodzi, że będzie siedział z drugiej strony stołu, czy daleko od nas.
Dokładnie.
W każdym bądź razie nie mamy radnego tutaj z okolicy, który by nam w jakikolwiek sposób pomógł.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję wszystkim zgromadzonym tutaj mieszkańcom osiedla Biegonice, szczególnie tutaj zlokalizowanych przy ulicy Zakładników. Dziękuję wszystkim Państwu dziennikarzom za przybycie. Chciałem poruszyć dwa tematy dzisiaj, czyli problemy przy ulicy Zakładników. Dlaczego tutaj od tygodnia mieszkańcy blokują przejazd dla pewnych firm zlokalizowanych przy końcu tej ulicy oraz sprawę generalnie śmieci w Nowym Sączu, co wiąże się też z niedawno przyjętymi uchwałami regulującą stawki opłat za gospodarowanie nieruchomościami, ponieważ musimy się dostosować do ustawy obowiązującej w tej chwili i stawki, które miasto pobiera, muszą równoważyć kwotę, którą ponosi spółka nowa na zagospodarowanie odpadami. Stąd też ustalona wcześniej stawka 19 zł, przyjęta przez konstruktywną część Rady Miasta. <clears throat> Natomiast pojawiła się w obiegu przed sesją nowa uchwała, która likwidowała tą uchwałę, którą już przegłosowaliśmy. Chcą dzisiaj się z kolei przez pana przewodniczącego Kądziołkę podpisana nowa uchwała, która chce przywrócić stawkę 7,50 niezgodnie z przepisami ustawowymi, czyli nie bilansuje to kwot ponoszonych przez miasto. Ja zapytuję, dlaczego część radnych dąży do tego, chyba, tak mi się wydaje, bo na to wygląda, żeby takie wprowadzić zamieszanie w odbiorze śmieci, w cenie gospodarowania nieruchomościami, w cenie gospodarowania odpadami, żeby, nie wiem, czy narazić spółkę Nowa na upadek, a przez to, żeby to właśnie prywatne przedsiębiorstwa odbierały śmieci od nowosądeczan, no bo 7,50 jest żadną kwotą, która w żaden sposób nie bilansuje tego, co miasto ponosi od ponosi na zagospodarowanie odpadami. Panie dyrektorze, tutaj mamy dyrektora Wydziału Gospodarki Komunalnej. Może w kilku słowach pan by się odniósł do tego, co proponuje grupa radnych.
Panie prezydencie, szanowni państwo, witam serdecznie również wszystkich. Szanowni państwo, ustawodawca w ubiegłym roku, we wrześniu, wprowadził nowelizację ustawy o utrzymaniu porządku i czystości w gminach. Ustawa ta wprowadziła kilka diametralnie podstawowych rzeczy. Pierwsza rzecz, którą wprowadziła ta ustawa, to jest obowiązek segregacji odpadów przez wszystkich, zarówno przez mieszkańców, jak i przez podmioty gospodarcze. I ta ustawa wprost nakazuje, że jeżeli ktoś nie segreguje, to nie ma już w tej chwili ceny za odpady niesegregowane, jest tylko podwyższona cena za brak segregacji. I w tym momencie ustawa narzuca wprost na wójta, burmistrza czy prezydenta, w przypadku naszym na prezydenta, obowiązek, że jeżeli zostaje udowodnione komuś, że ktoś nie segreguje odpadów, to ma obowiązek prezydent wnieść dla niego opłatę podwyższoną. Nie za niesegregowane śmieci, tylko za śmieci, przepraszam, za odpady, które ktoś nie segreguje. Ustawodawca wprowadził również obowiązek, że taka opłata podwyższona będzie od dwukrotności do czterokrotności. I w przypadku takim, jak wspomniał pan prezydent, że stawka od mieszkańca bądź też stawka od pojemnika dla podmiotów gospodarczych, jeżeli nie zostaje zachowany proces segregacji śmieci, to ona będzie wynosiła w przypadku mieszkańców, Rada podjęła na wniosek prezydenta uchwałę, że ona będzie ta najniższa, czyli dwukrotność, czyli to jest 38 zł. Nie w porównaniu z tymi 19 złotymi, nie czterokrotność, bo prezydent mógł zaproponować nawet do czterokrotności, a wtedy byłaby to kwota 78 zł, ale prezydent tutaj już zdecydowanie poszedł na minimum, co nakazał ustawodawca. I stąd też jeszcze raz podkreślam, to jest pierwsza podstawowa rzecz, którą ustawodawca wniósł w ubiegłym roku i dał samorządom na to rok czasu, aby przepisy ustawy wprowadzić do lokalnych działań, czyli do regulaminów i do cenników, czyli do września bieżącego roku. Kolejną potężną zmianą, jaka miała miejsce w ustawie, to jest to, że już od Od momentu, kiedy wprowadzamy nowe cenniki, kiedy wprowadzamy nowy regulamin, płacimy nie ryczałtowo za odbiór i zagospodarowanie odpadów, tylko płacimy za tony. Ile ton oddamy, za tyle musimy zapłacić. I im więcej mieszkańcy oddadzą ton, tym niestety ta kwota będzie rosła, rosła i rosła. Wspomniał prezydent, że rzeczywiście dzisiaj pojawiły się projekty uchwał, które mówią wracajmy, wracajmy, ten ostatni z dnia dzisiejszego, wracajmy do stawki 7,50. Ma się to nijak, proszę Państwa, do ustawy, która mówi, gospodarka odpadami komunalnymi winna się bilansować. Ile wpływu, ile kosztów, tyle powinno być wpływu. No jak dzisiaj sobie można wyobrazić przy stawce 7,50, a powiem tylko Państwu tyle, że rzeczywiście to jest kwota, która jest dalece niewystarczająca. I dzisiaj,
I dalece odbiegające od kwot, które posiadają inne gminy.
dokładnie, i dzisiaj, jeżeli radni w swoim uzasadnieniu odwołują się do sytuacji, że ktoś kiedyś nie przedstawił szczegółowej kalkulacji, bo prezydent w ubiegłym roku swoim zarządzeniem wprowadził odpłatność za odpłatność dla nowej w formie rekompensaty, to w tym momencie no jest to bezzasadne, żeby tak twierdzić, dlatego że nim została podjęta ta decyzja przez prezydenta, na lipcowej sesji Rady Miasta w ubiegłym roku była dokładnie przedstawiona kalkulacja przez spółkę Nowa, która już mówiła, że rzeczywiście samo zagospodarowanie odpadów, czyli umieszczenie, segregacja, przeróbka, odprowadzenie do dalszego przerobu tych, których już nie można zagospodarować tutaj, że po prostu no to już jest ponad 1 000 000 złotych, a radni ciągle się upierają, powinno wystarczyć nowej 500 tysięcy złotych, pół miliona.
Ja uważam, że takie działania części radnych, którzy w ten sposób postępują, jak część niestety niekonstruktywnych radnych miasta Nowego Sącza, nosi znamiona działania na niekorzyść spółki Nowa. I ja się tak publicznie zapytuję wszystkich radnych w obecności mieszkańców zgromadzonych przede mną, czy te działania są po to, żeby spółka Nowa upadła i wysypisko, nasze wysypisko śmieci przy ulicy Tarnowskiej zostało zlikwidowane po to, żeby wozić śmieci w inne miejsce? To jest takie pytanie otwarte, szczególnie do pana radnego Kądziołki, który podpisał dzisiejszy projekt uchwały. Czy o to chodzi, żeby miejska spółka upadła i żeby wysypisko już przy Tarnowskiej nie funkcjonowało? A teraz jeszcze chciałbym kilka słów z mieszkańcami. Odbyłem tutaj wcześniej jeszcze rozmowę z grupą mieszkańców. Informuję uroczyście tutaj wobec kamer, że prezydent nie poczyni żadnych kroków, żeby uspokoić tutaj sytuację i znak 30 Utrzymanie 30 km na godzinę oraz 3,5 tony maksymalnie obciążenia na tej drodze będzie utrzymany. Jeśli pojawią się jakieś czynniki zewnętrzne, bo jedynie decyzję, z tego co wiem, może uchylić organ nadzorczy, czyli wojewoda. Jeśli pojawią się takie przepisy ze strony wojewody, to już niestety niezależne od nas, natomiast my z mieszkańcami będziemy walczyć, żeby ten stan rzeczy utrzymać.
14 sierpnia 17 oczywiście roku, to umówmy się, jest końcówka działania pana prezydenta Gwiżdża, nazwijmy rzecz po imieniu. Jest wniosek, decyzja o środowiskowych uwarunkowaniach i słuchajcie, to jest najlepsze, to jest o braku konieczności przeprowadzenia oceny oddziaływania na środowisko przedsięwzięcia firmy PM Style.
Tak. Kto to tam, kurde, stoi za tym?
Także, proszę Państwa, no umówmy się, że nie jesteśmy podejrzliwi, tylko po prostu uważamy, że od początku po prostu ktoś im pomagał, pomaga dalej, bo to jest niemożliwe.
Tak. Kto za tym stoi?
Tyle naszych inicjatyw.
Wujek Krakowie. Tutaj widać, jak pan Kądziołka po prostu tutaj utrudnia, po prostu prywatę prowadzi na tej drodze.
I manipuluje, mając takie możliwości.
Manipuluje ludźmi, kurczę, w końcu niech się ktoś za niego, tak jak to mówią, weźmie jakiś
Jak czas zrobić drogę.
Ja dzisiaj tak na szybko dorwałam uchwałę o ustawę o odpadach i tam między innymi znalazłam tak, że gospodarka odpadami nie może funkcjonować, jeśli powoduje zagrożenia dla wody, więc nie wiem, jak ten potok, czy nie powoduje, wywoływać niekorzystnych skutków dla terenów wiejskich lub miejsc o szczególnym znaczeniu, w tym kulturowym i przyrodniczym. Więc proszę bardzo, jest tam kulturowe miejsce, to są zakładnicy, dlatego się ulica nazywa Zakładników, bo tam są rozstrzelani zakładnicy z Nowego Sącza z II wojny światowej. Tam są groby, na pewno Państwo byliście i wiecie. A poza tym przyrodniczym. Ten teren jest blisko lasu, tutaj zawsze to była droga, gdzie dzieci z Biegonic, rodziny z Biegonic spacerowały, czy to w tygodniu, czy to w niedzielę. Teraz nie ma takiej szansy. Akurat no po prostu w niezbędnych przypadkach po jakieś rzeczy niezbędne wychodzimy, bo tak, to jeszcze jedno wspomnę. O ile kierowcy, bo my nie jesteśmy przeciwko działalności w ogóle, tu jest bardzo dużo firm. Już nie będę może wymieniała nazwami, ale szyją garnitury, są deweloperzy. Tu była glina, tylko z gliną mieliśmy inny problem. Po pierwsze glina była, bo to jest kopalina tylko tutaj, więc musieli ją brać. Natomiast panowie od gliny po prostu stawali, jak my idziemy, zjeżdżali gdzie się da, jeździli rzadko, a od paru lat jeżdżą w ogóle bardzo rzadko, kończą działalność, jak żeśmy się zdążyli rozeznać, glina nie idzie, cegła nie idzie, po prostu kończą działalność, jeżdżą tylko tak od czasu do czasu i naprawdę jest to wielka kultura, bo rozmawialiśmy z nimi, tylko wiedzieliśmy, że skoro kopalina jest tu, a panowie nie, panowie mogą wszędzie, niekoniecznie w mieście Nowy Sącz.
I niekoniecznie, żeby to jeszcze były wszystkie śmieci z Nowego Sącza. Nie, to są z okolicznych gmin, a te niebezpieczne, umówmy się panowie, nie mówmy do spodu, ale dobrze wiecie, wyczytałam też w tej ustawie, że nie wolno przywozić ich z innego województwa. Tutaj chodzą dzieci, na dodatek są dwa przedszkola, nie wiem, czy państwo zauważyli. Wyobraźcie sobie, ponad 200 rodziców codziennie, dwa razy dziennie, raz przywozi i odjeżdża, drugi raz przyjeżdża po dzieci i odjeżdża. Wyjazd do włączenia się do ulicy Zakładników naprawdę staje się niemożliwy. Nie możemy wyjechać z posesji. Teraz w dobie tej zarazy, za przeproszeniem, to dlaczego my mamy gdzieś, no to była jedyna alternatywa dla naszego odpoczynku, relaksu. Tu wszyscy ludzie ciężko pracują, wszyscy płacimy podatki, nie tylko wy, a pan Żywczak płaci podatek do Urzędu Gminy Piwnicznej, bo tam ma zarejestrowaną działalność. Nawet nie
Znaczy od środków transportu.
W maju zeszłego roku mieliśmy spotkanie z przedsiębiorcami tutaj właśnie w Biegonicach. Część mieszkańców też była na tym spotkaniu. Przedsiębiorcy zobowiązali się przedstawić nam koncepcję dwóch dróg. Takie koncepcje wpłynęły w lipcu tego roku, czyli przeszło rok, po roku. I wpłynęło w zeszłym tygodniu pismo od przedsiębiorców. Przez ostatnie półtorej roku było absolutne milczenie w temacie.
Zapoznał się pan już z tymi koncepcjami?
Mamy, to znaczy to trudno nazwać koncepcjami, to są po prostu ślady na mapie, kreski na mapie. No na razie nie skonsultowane z mieszkańcami, ani no z nami, bo to wpłynęło, tak jak mówię, w lipcu, czyli no nie ma jeszcze takiej możliwości, żeby aż tak dobrze prześledzić, o co tak de facto tym przedsiębiorcom chodzi. Też mapa nie jest chyba wystarczająco wyskalowana, żeby dowiedzieć dokładnie. Niestety są czynniki polityczne, które nas tutaj blokują przy tej ulicy i chyba tylko przez media musimy prowadzić jakby rozmowy z przedsiębiorcami, bo w innym przypadku nie ma zainteresowania w ogóle kontaktu z nami. Być może czują się na tyle umocowani i chronieni pod jakimś parasolem politycznym, że tak się dzieje. Natomiast ja powtarzam raz jeszcze przy wszystkich mieszkańcach, prezydent jest dla mieszkańców przede wszystkim. I będziemy bronić tutaj interesu mieszkańców do samego końca, chociaż będzie to wbrew niektórym czynnikom politycznym. Dziękuję.
Czyli zostaje w tej chwili ta droga z ograniczeniami prędkości i uciążliwością dla przedsiębiorców, tak?
3,5 tony i 30 km na godzinę, tak. Na sesji najbliższej, albo w październiku, albo w listopadzie, będziemy procedować zmianę planu zagospodarowania przestrzennego, tak żeby ograniczyć w pewien sposób możliwość tutaj składowania szczególnie tych najbardziej niebezpiecznych odpadów i pod tym względem też chcemy mieszkańcom pomóc. Ja proszę mieszkańców o wsparcie na tej sesji, bo wiecie, jak to jest u nas w Radzie Miasta. Natomiast no, mamy tutaj transparent, nie chcemy śmieci. Ja myślę, że wszyscy mieszkańcy tutaj ulicy Zakładników czy osiedla całego woleliby jednak, żeby funkcjonowało miejskie wysypisko na ulicy Tarnowskiej, a nie tutaj przy Zakładników, tak? No, To też apeluję o wsparcie nas w tej walce, nierównej walce z niektórymi radnymi, którzy udają, że dla celów, dla dobra społecznego z cudzych pieniędzy będą obniżać opłaty śmieciowe, co jest niezgodne z prawem, chyba tylko po to, żeby to wysypisko na Tarnowskiej nie funkcjonowało. Mam nadzieję, że nie takie przesłanki nimi kierują. Do prezydenta, jak i do wojewody w sprawie i drogi, i tego tam składowiska w cudzysłowiu. Ja oczywiście będziemy z mieszkańcami cały czas w kontakcie. Słyszałem dzisiaj, że mieszkańcy chcą jeszcze przez tydzień tutaj pilnować przestrzeganie przepisów prawa. Jeśli będą jakieś problemy, my oczywiście wyślemy tutaj naszą straż miejską, jeśli będzie taka potrzeba. Oczywiście wspieramy Państwa gorąco i służymy, urząd pozostaje do Państwa dyspozycji. Cały czas prezydent jest z Państwem. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, zwracaliśmy się do Was o podanie numerów rejestracyjnych samochodów, które będą tutaj przejeżdżać, żebyśmy się mogli zastanowić, czy wydawać takie jednostronne pozwolenia na to. Natomiast Państwo powiedzieliście, że nie dacie numerów rejestracyjnych.
Przepraszam, ja takiego dokumentu nie dostałem od państwa.
A taką mam informację z MZD.
No pan wybaczy.
Nie wszystkich pojazdów. I z tego co wiem, bo mieszkańcy tutaj liczyli, nie może, szanowni Państwo, być tak, że każdego dnia przejeżdża tutaj przeszło 100 ciężarówek, no bo tyle jest liczone. Popatrzcie się Państwo na tą drogę, no. Przecież tu nawet chodnika nie ma. Szanowni Państwo, ja tylko dodam, że plan zagospodarowania przestrzennego, który dopuszcza tu taką działalność, o jakiej panowie mają, został zmieniony w 2017 roku, więc całkiem niedawno i no, <laughs> czy naciski to już pewnie Państwo sami sobie możecie dopowiedzieć. No ja mam takie wrażenie nieustannie, że część radnych dąży do tego, żeby podłożyć prezydentowi nogę, żeby działać na niekorzyść tak naprawdę miejskiej spółki, może w jakimś celu. Ja nie chcę tutaj dawać zarzutów, ale jakoś te sprawy mi się tutaj łączą. Już na pewno też Państwo słyszeliście o belownicy, która została przekazana z miasta tutaj no, za symboliczną złotówkę na rzecz firmy tutaj działającej. No są to takie działania, które no
Miały zamiar przejąć całość.
ja tego nie powiedziałem, natomiast dzisiaj, tak jak mówię, pan przewodniczący Kądziołka podpisał nową uchwałę, w której niby w interesie mieszkańców chce zmienić ceny za zagospodarowanie odpadami, tak chyba żeby, no bo co to spowoduje? To, że spółka nowa nie dostanie pieniędzy tyle, ile powinna dostać, bo według prawa musi się bilansować to z budżetem, który dostajemy od mieszkańców i co? I spółka przestaje istnieć? Wysypisko przestaje istnieć?
A co z audytem, który stwierdził, że wydanie decyzji było z rażącym naruszeniem prawa?
Naruszeniem prawa.
Tak.
Wznowiliśmy to postępowanie. Przedsiębiorca się zażalił na nasze postanowienie o nałożeniu obowiązku raportu oddziaływania na Raport o oddziaływaniu na środowisko i sprawa aktualnie jest w samorządowym kolegium odwoławczym.
I tak jak pan prezydent wspomniał, będziemy chcieli zaprosić najpierw pana marszałka, a potem wojewodę krakowskiego, bo nie wiem, czemu Kraków jest przeciwko nam. To, że urząd wojewoda jest przeciwko nam, to już wiemy. Natomiast nie wiemy jeszcze, jak z panem marszałkiem. Chcemy go tu zaprosić. Po pierwsze, żeby zobaczył tą lichą drogę, przedstawić mu tą sytuację.
Przedstawić dokładnie sytuację.
No cóż, będziemy patrzeć na ręce samorządowemu kolegium odwoławczemu, jak podejdzie do sprawy. Miejmy nadzieję, że nie politycznie.